Mówi się przepraszam.
Co się stało, panie Koza?
Trofeum! Kiedy stąd wychodziłem, trofeum już nie było.
Rozumiem, rozumiem. E, bardzo dziękuję za zeznania. Postaramy się zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby ująć złodzieja.
Nie martw się, przyjacielu. Statuetka F M F T na pewno się znajdzie. Jeszcze będziemy się śmiać z tej sytuacji.
No na pewno masz rację.
No, to do widzenia, panie kolego.
Do widzenia, do widzenia.
Panie wilku, panie wilku!
Pan Wilk dopiero co wyszedł.
Wilk zapomniał kapelusza.
Mówi się przepraszam!
Nie martw się, przyjacielu. Statuetka F M F T na pewno się znajdzie. Jeszcze będziemy się śmiać z tej sytuacji.
Nie pozwól, aby ktoś zwinął twoje trofeum sprzed nosa. Zapisz się na F M F T już dziś.